Why did the organizers of this conference invite us here to Hastings?
Podczas naszego dzisiejszego lotu zastanawialiśmy się, dlaczego organizatorzy tej konferencji zaprosili nas na tą konferencję.
We're not from Silicon Valley, we're from Toronto in Canada, which is a country smaller than Poland population-wise.
Nie pochodzimy z Doliny Krzemowej, pochodzimy z Toronto w Kanadzie. Kanada to, jeżeli chodzi o populację, kraj mniejszy niż Polska, mniej zaludniony.
And contrary to popular belief, we're not frozen all year round. We don't have polar bears running up and down our streets.
My nie mamy, po naszych ulicach nie biegają misie polarne.
We actually have a bustling startup culture. We have tons of incubators, accelerators, school programs.
Mamy inkubatory, akceleratory, mamy programy szkolne, mamy cały bezdik talentów.
We have loads of talent facilities here in Poland. We have a very supportive government that supports small businesses and startups through a variety of grants, tax credits, R&D credits, etc.
Nasz rząd wykazuje wsparcie dla startupów i dla małych przedsiębiorstw. Tutaj w formie różnych upustów tak podatkowych, ale inwestorzy kanadyjscy nie lubią podejmować ryzyka jak gdzie indziej.
But Canadian investors don't like as much risk as our neighbors towards the south. They prefer safer investments like real estate or natural resources, mining.
Zdecydowanie wolą bardziej pewne inwestycje.
And we're not tech veterans. We're just a little company with an app.
Nie jesteśmy weteranami technologii. My po prostu wymyśliliśmy na przykład aplikację, więc dlaczego organizatorzy tej konferencji nas tutaj zaprosili?
So why would the organizers of this conference invite us here today? Well, maybe it's because we went from an idea on a napkin to a public company in 10 months.
Być może dlatego, że wpadliśmy na pomysł, który spisaliśmy na serwetce i wprowadziliśmy w życie w ciągu 10 miesięcy.
And maybe it's because we have an app that they thought everyone here at this conference today would find useful because it's tailor-made for conference delegates and social networking professionals.
Może dlatego, że mamy aplikację, którą wszyscy tutaj na tej konferencji, Państwo na konferencji znajdziecie użyteczną. Być może ona się przyda w kontaktach społecznych i być może ta historia jest z tego punktu widzenia interesująca dla Państwa.
And they thought that was an interesting story to be here. And if we can share just a little bit of that story with you, then maybe it will inspire you to do the same.
I chcemy tę historię Państwu w związku z tym opowiedzieć i mam nadzieję, że ona Państwa zainspiruje do działania.
So, we're not from Silicon Valley, we're from Toronto, but we went from idea to public company in 10 months.
Nie pochodzimy, jak powiedziałem, z Doliny Krzemowej, pochodzimy z Toronto. Wpadliśmy na pomysł i wprowadziliśmy na giełdę firmę w ciągu 10 miesięcy.
And you know what? Everyone has ideas, loads of them. How do you take it from an app into market?
Wiadomo, każdy ma różne pomysły, mnóstwo pomysłów,
And I'm going to tell you a little bit about that.
jak stworzyć, jak przekształcić pomysł z pomysłu na serwetce w coś rzeczywistego.
Yeah, so the story around our first product starts with the peanut sandwich and
Historia dotycząca naszego produktu wiąże się z kanapką z cielęciną.
this app, actually, which I will encourage you to download.
To jest aplikacja, którą widzą Państwo na ekranie. To jest aplikacja, zachęcam do tego, by ją ściągnąć.
We're making a demo. The fastest way to download this app is at www.thereachapp.com, the app.
Jest wersja demonstracyjna. Najszybszy sposób ściągnięcia to jest www.thereachapp.com.
So it's the quickest way to try the peanut I do recommend downloading.
Najszybszy sposób, by podłączyć się do tej aplikacji, by skorzystać z wersji demonstracyjnej.
2 years ago, I had a great opportunity to launch a New York City agency in Toronto in Canada, where
Kilka lat temu miałem fantastyczną okazję zacząć działalność takiej agencji w Ameryce Północnej i to była taka I ta aplikacja, która ma na celu połączenie osób, które znajdują się w jakimś dużym tłumie ludzi, w jaki sposób się wyróżnić, w jaki sposób stanąć i wypowiedzieć coś, co będzie słyszalne, w jaki sposób nawiązać jakieś połączenia, powiązania z innymi ludźmi dookoła. Rozmawialiśmy o tym, stojąc w kolejce po tę kanapkę, i staliśmy w tej kolejce. W połowie kolejki zobaczyliśmy w telewizji informacje na temat lokalnych problemów z ligą hokeja z NHL. Jak wiemy, w Kanadzie liga hokeja jest po prostu kwestią niemalże narodową. To jest naprawdę bardzo poważna wiadomość, że następują tam jakieś problemy, na przykład strajk, wiadomo. Jest to też ogromny biznes. To jest tak poważny biznes, że wpływa, jakiekolwiek zawirowania w tym biznesie wpływają na wszystkie inne sektory. Odwróciliśmy się do tyłu, stała za nami taka pani, młoda kobieta, z którą zaczęliśmy rozmawiać i uznaliśmy, zgodziliśmy się co do tego, że hokej jest bardzo poważnym biznesem. I na przykład jest to na tyle poważny, poważny biznes, że Liga Hokeja Kanadyjska podpisała umowę z producentem napoju energetycznego i temu towarzyszyła kampania, narodowa kampania, która trwała przez chyba cały nawet rok. Rozmawialiśmy tak sobie, stając w tej kolejce, czekając, by zapłacić za kanapkę. I stwierdziliśmy, nawiązaliśmy rzeczywiście relację z tą młodą osobą. Chcieliśmy jak te relacje utrzymać. To spotkanie było szansą na zapoczątkowanie jakiegoś biznesu, nawiązanie połączeń, powiązań i w ten sposób właśnie wpadliśmy na tę aplikację. Napotykamy na tyle różnych problemów dookoła nas. Na przykład stoimy w jakimś tłumie ludzi, nie wiemy, kto dookoła nas jest, ile z tych osób może nam się przydać w naszym życiu zawodowym. A to jest aplikacja, którą można wykorzystać na różnych typach telefonów, z różnymi markami, z BlackBerry, z iPhone'em. Od Toronto aż po Warszawę jest tak wiele sytuacji, w których fantastyczne pomysły są spisywane na serwetce i wpada się na fantastyczne pomysły, jak rozwiązać problemy na świecie. Nasza historia sięga do takiej francuskiej restauracji. Jeden z moich znajomych, który przeniósł się z Niemiec do Kanady. Tam był w sektorze bankowym przez 10 lat i zajął się startupami. W tej chwili zajął się startupami. Ja w tym czasie pracowałem dla agencji z dużymi markami, z małymi, mniejszymi przedsiębiorstwami i Spędzaliśmy czas, miły czas w restauracji francuskiej nad pysznym jedzeniem i zaczęliśmy rozmawiać o startupach i ten mój kolega powiedział, że nie podobał się ani jeden z tych startupów, z którymi ja miałem do czynienia, dlatego że strategia ich jest, coś zawsze było nie tak. W przypadku każdego z tych startupów dopatrzył się jakiejś tam luk i na serwetce zaczął spisywać, w tej francuskiej restauracji zaczął spisywać swoje pomysły i jednym z tych pomysłów było stworzenie nowego startupu i wprowadzenie go na giełdzie od razu. Dlaczego? Czy też po co? Po co wprowadzić na giełdę od razu coś, co jest startupem? Zamiast spędzać wysiłki czy też czas na poszukiwaniu aniołów biznesu, czy na kapitału zalążkowego. I dlaczego? Dlatego, że większość z tych rzeczy jest dla nas niedostępnych jako dla startupów. Zaczęliśmy rozmawiać. W Kanadzie jest giełda papierów wartościowych CSE dla przedsiębiorców i dla startupów, czyli taka gałąź giełdy papierów wartościowych, która zajmuje się handlem akcjami, wymianą akcji firm takich jak startupy. Weszliśmy na tę giełdę, zebraliśmy pieniądze i zaczęliśmy cały ten proces. W czerwcu weszliśmy na giełdę w Kanadzie, w lipcu we Frankfurcie i w tej chwili już do 2016 roku nie musimy się obawiać o fundusze. Dzień przed wejściem na giełdę zadzwonił do mnie mój kolega, który powiedział: Karl, nie rób tego, to jest bardzo zły pomysł, stracisz tylko czas, stracisz tylko pieniądze. Mam szczęście, że go nie słuchałem, cieszę się, że go nie słuchałem, dlatego że to dało mi taką szansę, jakiej się spodziewałem. Więc myślę, że będą oczywiście dookoła Państwa osoby, które będą Was powstrzymywać, zniechęcać z różnych powodów egoistycznych. Nigdy tego nie będziecie wiedzieć i nie będziecie wiedzieć, jak sprawy się potoczą, dopóki nie spróbujecie, a jest to bardzo interesujące. Więc jesteśmy na rynku i tak naprawdę to, co się liczy, jedyne co się liczy, to jest produkt, a na ten produkt wpadliśmy w klubie nocnym kilka lat temu. O tym powie mój kolega. Tak, no zgadzam się. Najciekawsze, najdziwniejsze moje powiązania, relacje nawiązałem w bardzo dziwnych miejscach, na przykład w kolejce po kanapkę z cielęciną. Proszę sobie wyobrazić siebie z taką kanapką, czekających na kanapkę Z cielęciną. Rozglądacie się dookoła, w miejscu takim jak to na przykład, w kafejce i widzicie ludzi, którzy są profesjonalistami, na pewno w jakiejś dziedzinie są profesjonalistami, ale nie wiecie, jak wejść w interakcję z nimi, w jaki sposób możecie wykorzystać na przykład tę koneksję, to powiązanie, tę relację, a te relacje są możliwe. Przypuszczam, że oczywiście możecie rozdawać dookoła swoje wizytówki, możecie zaczynać takie dziwne, sztuczne rozmowy z osobami dookoła siebie, na przykład hej, jak to fajnie jest kupić sobie kanapkę z cielęciną, tak? No, dosyć dziwne. Albo na przykład hi, Karl, czy znasz jakieś fajne miejsce, żeby zacząć jakieś nowe przedsięwzięcie? No tak, no to są bardzo dziwne rozmowy. Przypuszczam, że można oczywiście sięgnąć do LinkedIna, można sięgnąć do innych tego rodzaju serwisów, ale nie wiecie tak naprawdę, nie wiemy, czy osoby, z którymi się kontaktujemy, są w naszym otoczeniu, czy one są przede wszystkim blisko i czy w ogóle mogły być dla nas użyteczne, bo to mogą być nawet handlarze narkotyków. My po prostu tego nie wiemy. Myślę, że nie należy polegać w swoim biznesie na tego rodzaju relacjach, ale nasza aplikacja łączy ze sobą trzy rzeczy, czyli profesjonalne profile, takie jak LinkedIn, tą dynamikę powiązań czy nawiązywania relacji, a także bliskość, geograficzną bliskość. Więc każdego dnia napotykamy na tyle potencjalnych relacji, które nam uciekają, które nam umykają. Dookoła nas są ludzie, z którymi moglibyśmy nawiązać relacje, z którymi powinniśmy współpracować w czasie rzeczywistym. Chodzi o to, by rzeczywiście uścisnąć sobie dłoń, by spojrzeć sobie twarzą w twarz i rozmawiać twarzą w twarz o naszych sprawach. Nie można tego zrobić przez LinkedIn, Foursquare również nam w tym nie pomoże. Również Tinder, który zajmuje się niejako spotykaniem, tym, by ludzie się spotykali, właściwi ludzie się spotykali, nie poradzi sobie z tym. Taka jest nasza historia, taka jest nasza aplikacja. W tym kraju jest ogromna ilość talentów. To miasto jest pełne talentów. Wcale nie musicie być w Dolinie Krzemowej, czy pochodzić z Doliny Krzemowej, czy jechać do Doliny Krzemowej, żeby osiągnąć sukces. My jesteśmy firmą, która jest zabazowana w Toronto, w Kanadzie, jest na giełdzie publicznej, na giełdzie papierów wartościowych. W tej chwili nie tylko w Toronto, ale również we Frankfurcie, w Austrii. I my wybraliśmy tę drogę. Jeżeli uważacie Państwo, że możemy Wam w czymś pomóc, to gorąco zapraszamy do tego, by się z nami spotkać. Możemy spotkać się na Nowym Świecie, możemy spisać pomysły na serwetce. To zależy tylko od Państwa, bo wiemy, że prawdziwy biznes I prawdziwe relacje między ludźmi są możliwe tylko w rzeczywistym czasie. Dziękuję.